Oto król żydowski. Stacja dziesiąta. Jezus pada pod krzyżem, już pod samą górą. Ledwo idzie, nie ma sił. Hm. Tak samo jak my pod koniec życia. Każda stacja drogi krzyżowej ma sens. Jezus spotyka płaczące niewiasty, też ma sens. Coraz bardziej zaczynam rozumieć drogi, stację drogi krzyżowej. Cud. Coraz bardziej dojrzewam. Haha. Tu znowu upadek, tyle tych upadków, tyle tych upadków, tak samo jak my. O, tu kościół, kościółek. O, byłam wczoraj. Trochę śpiew ciągłam, bo kuleję. Taki widok z dziedzińca kościoła mają na góry fajny. Powiem wam, że klimatycznie tu jest fajnie. Wiatr fajnie zawiewa. I już sobie schodzimy na dół. W cieniu. Nie wiem, te drugie schody gdzie prowadzą. Gdzieś tam jest kaplica Świętej Kingi i tam niby jest wystawa o rodzinie Ulmów, ale nie wiem, gdzie to jest. A te schodzą tu na dół. Do miasta na dół, do dolnego. To jest jakby Szczawnica górna i dolna. Kurczę, trzeba się tu przyzwyczajać do chodzenia góra-dół. Takie ładne kwiaty w tym stacji Drogi Krzyżowej szóstej Weronika ociera twarz Jezusowi. Ciekawe, czym potrafiła tak. Może bym potrafiła. Weronika ociera twarz Jezusowi. Może bym potrafiła zawsze na przekór innym. No to taki krzyż z takim trójkątem, nie wiem, co to znaczy. Muszę się dowiedzieć. To nie jakiś symbol czegoś. Taka fajna droga. Z kwiatami. Heliotrop chyba, heliotrop chyba taki kwitnący, fajny. No dość ukwiecona jest ta. Ta szczawnica jest dość ukwiecona, nawet zadbali o to. Jest taki fajny ten skwerek też trochę ukwiecili. Idę pod ten kolejkę palenicę, tam jest gdzieś, usiądę sobie na jakiejś ławce i zjem sobie, kupiłam sobie kabanoski. Schody na palenicę, to ciągle tylko wszędzie są schody, Boże. Mówię wam, ile tych schodów. Nie wiem, ale chyba nie będę tu schodzić, bo tu nigdzie nie ma cienia. Wracam. Tam jest ta kolejka. Wracam gdzieśkolwiek.